Ktoś mi zawierzył i żeby gdzieś coś przypracować.
A ty chodzisz...
O, to bym chciała.
A w jakim ty Windowsie chodzisz?
Co?
XP? W XP chodzisz w Windowsie?
Nie. Ja bym chciała tak gdzieś przyrobić, jakoś pomóc.
A w jakim?
O coś, co ciepło, ciepło.
Ej, a ten, a usuwałabyś mi wirusy z komputera? Albo coś?
Nie, no takie sprawy to, proszę pana.
O? A na GG dużo siedzisz?
Tak się nie znam się na sprawach.
Co?
Nie muszę wiedzieć.
No czy na GG dużo siedzisz? A na fotce jesteś?
Ja to już nie, to ja już nie.
Ty, a ty nie jesteś na fotce?
Nie. Nie.
Nie?
Ja mam, jeśli chodzi o panu, pan coś wspomniał, nieprawda.
Bo ja widziałem cię na fotce. Nie? Na PL czy na kom jesteś?
To nie ja. Przepraszam, to nie ja.
A na Ogrisz wchodzisz?
Nie. Ja nie taka kobieta znam.
Bo ej, ale ja mam seks strony zablokowane w chacie.
Nigdy w życiu nie ja. Nie, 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 nie. Ja mogę coś przerobić, pomóc, czemu. Ja bym chciała tak coś zarobić.